Witam Was wszystkim bardzo serdecznie w pierwszym odcinku książka pod tytułem. Ze mną jest Małgosia M M.
Hejka.
Czekaj, dobra.
Książka, książka pod tytułem y, nosi tytuł.
Fajna deka dla dzieciaka. Autorka Karcia do poparcia.
Pierwsze zadanie, które niestety zrobiłyśmy dlatego, bo
Bo no nie wyszło nam. Przez przypadek Gosia nacisnęła, żeby tak. Ne. To i zrobiłyśmy.
kasowała.
No tak, Tymek i Wera. I
Następne zadanie
trzeba się zalogować.
to jest to. Możesz na mnie liczyć.
Na mnie liczyć.
W karcie do poparcia napiszę wynik.
Cztery, osiem,
Wracamy do Was, gdy tą koszulkę.
no
Dobra, koszulka jest zapełniona kilkoma działaniami.
<laughs> działaniami.
Ściąga na matmie.
No.
Dobra. I to by było na wszystko chyba.
I jeszcze logowanie imię. Karcia. Karcia. Nazwisko. Z dużej. Do.
Poparcia. A hasła wam nie pokażemy.
Wow, <laughs> atak kichania. Poparcia hasło.
Hasło. Ty, ty, ty.